Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, przed nami The Long Dark, kolejny odcinek. Mówię kolejny, ponieważ dwa poprzednie są na głównym kanale, czyli na kanale Gruby i Brzydki. Słuchajcie, yy, ogólnie dla tych, którzy tam nie oglądali, chodzi o przetrwanie. Nasz samolot się rozbił, yy, nastąpiła jakaś katastrofa, obniżyła się gwałtownie temperatura. Wszyscy ludzie, których spotykamy, są martwi. E, także, kurczę, gwałtowna obniżka tej temperatury musiała być. E, ogólnie podstawowa sprawa to jest zorganizowanie wody, ciepła oraz jedzenia. Dodatkowo trzeba troszeczkę polować. No i ja tutaj na szczęście znalazłem już karabin. Oczywiście zaczynam tą grę już któryś tam raz. Ten domek jest taką przystanią, która to jest godzina jedenasta trzydzieści jeden. Zamierzam dzisiaj w filmie pokazać wam tylko o... Tutaj można uprawiać tak zwany crafting. Na przykład mogę sobie zrobić pułapkę na króliki albo na ryby. Coś takiego, proszę bardzo. Linkę łączymy z haczykiem i wtedy można na to łowić. Niestety może się to nam zepsuć. To znaczy ryba może urwać albo po prostu stracimy w, lo- w lodzie. W każdym razie gra, mimo komiksowej grafiki, ma absolutnie <laughs> fantastyczny klimat. Dobra. Dzisiaj wielka wyprawa do domku trapera. Oczywiście ja, ponieważ gram, tak jak mówiłem, już któryś raz w to, bo za każdym razem wilki mnie zabijają. O kurcze. Słuchajcie, to jest najgorsza pogoda z możliwych. Oczywiście, zobaczcie, nic praktycznie nie widać. Kurczę, więc wracam od razu do domu. Niestety, yy, takie tutaj są kaprysy pogody i od razu wam powiem, że jeżeli na coś takiego traficie, a jesteście wycieńczeni gdzieś w środku lasu, na przykład poszliście sprawdzić pułapki na króliki i coś takiego was dopadnie, może być bardzo ciężko. Ja się tutaj prześpię do godziny piętnastej. Trzy godzinki. W łóżku odzyskuje się ciepło przede wszystkim oraz e, zmęczenie. Zmęczenia już nie ma. Czegoś tam się napije. Słyszycie? Zamieć ustała. Kurczę, niestety chce mi się jeść, więc tutaj coś sobie wtrąbię. Może tego... O, właśnie.
I może jeszcze to. Może się napiję. Gdzieś powinienem mieć tutaj baniak z wodą. Mam. Wodę należy również samemu sobie przygotować. O dziwo nie można jej pobierać z przerębla, co jest dziwne. Natomiast gra jest w fazie alfy. Tak naprawdę to jest wczesny dostęp, czy coś takiego. Ja trochę się nie orientuję w tych nowych technologiach, że trzeba gr- za grę płacić, ale już można grać od razu. Dobra, słuchajcie. Tak to wygląda. Nie wiem, dlaczego tak mi kalorie strasznie szybko spadają. O kurcze! No słuchajcie, o, teraz zrobię pewną akcję. Jeżeli tutaj są wilki, nagnam tego oto kolegę przesympatycznego na wilka, a wilka spróbuję zabić. Zyskam dzięki temu mięso z tego jelenia, plus, no to nie będzie dzisiaj wycieczki. Słuchajcie, niestety wycieczki dzisiaj nie będzie, ale będzie polowanie. Teraz tylko kurczę, jak go nagnać tam na tego wilka? Taki jest mój demoniczny plan, że wilk złapie tego jelenia, a ja zabiję wilka. I będą dwie pieczenie przy jednym ogniu. Dobra. Słuchajcie, to nie miało tak być. To nie miało tak być. Za blisko podszedł ten gościu. Szybko teraz. O, oczywiście użarł mnie, więc muszę zabandażować się. I tutaj woda utleniona na ranę. No, zobaczcie, tu go załatwił i dlatego. Teraz, jak widzicie, wilk krwawi i on się wykrwawi, że tak powiem. Jego później można znaleźć, ale ja teraz tutaj, słuchajcie, nie będę próżnował. Tu jest siedem przecinek osiem kilograma mięsa. Wiecie, co to oznacza?
To oznacza coś niesamowitego. Skóry to tutaj będą leżały. Mam siedem kilo mięsa, które trzeba teraz usmażyć. Czy jest... Oczywiście flarę trzymam. Niestety ślady zniknęły. Jest godzina siedemnasta czterdzieści osiem. Wydawało mi się, że ten wilk wbiegł za tamtą wysepkę. No nie, jest żywy tam jakiś, ale jeden musiał paść. Tylko gdzie pobiegł, tego nie wiem. Dobra, zadowolę się. No mięsa już jak widzicie mi nie brakuje. Są dwa wilki. Czyżby przeżył? Okej, słuchajcie, nikogo nie ma. To tak, wilka sobie na razie daruję jutro. Właściwie tego skóra tylko mnie obchodzi. Tu zrobię tak, cztery części skóry. Okej, już osiemnasta. No, powinienem już wracać. I jeszcze wezmę wnętrzności. Myślałem, że to są ścięgna, ale gut. Oczywiście natychmiast muszę wracać do chaty. Już mam osiemnaście procent tylko. Ale mam przy sobie siedem kilo mięsa. Słucha... A jednak jest krew jakaś. I tutaj niestety ślad się urywa. No kurczę. Nie powinna krew znikać. Widzę, że znika. Zero, zero kalorii. Dobra, zjemy coś. Może to. I teraz jak najszybciej do domku. Mięsko trzeba... Na szczęście w domu mam już narąbane drewno. E, mięsko trzeba, słuchajcie, ładnie usmażyć. Wtedy się nie psuje. Znaczy psuje się, ale bardzo powoli. Natomiast jeżeli surowe zjemy, może nas rozboleć brzuch i trzeba wtedy medykamenty, których ja niestety nie mam chyba, stosować. E, no i do tego jeszcze Surowe mięso niestety bardzo szybko się psuje. Dawaj. Już był wilk. Ale teraz to już mnie to nie interesuje. trzynaście procent. Ok, tutaj jest cieplej. Teraz ogień. Może to wezmę. Jedno takie. No i czeka mnie tutaj podpalenie. Teraz mam aż osiemdziesiąt sześć procent szansy, bo zbe... O kurcze. No teraz to jaja. Dobra, jeszcze nie ma benzyny, już wszystko zużył. O kurcze. Dobra. sto procent mam szansy, jeżeli... Nie, tutaj osiemdziesiąt sześć procent. Widzicie, jak to jest. Tutaj czym rozpalam, czyli w tym przypadku zapałki. Tutaj yy, jaka podpałka jest. Tutaj jakie drewno, a tutaj no, można zastosować jakąś benzynkę czy coś takiego. Jest elegancko. Jak ja tam jedenaście procent, ok. Oczywiście dorzucić do ognia teraz trzeba. Dobra. I tutaj mamy to mięsiwo. Możemy je gotować, zjeść od razu. Jak tam, czy tracę te siły swoje? O, proszę bardzo, osiemset kalorii. Dobra. No, jedenaście procent. Tu jest już ciepło, także wiecie. Jest elegancja, Francja. Tu jest też drewno. Podłoże. Naznosiłem do tego domku różnych rzeczy. I teraz po prostu to wszystko trzeba smażyć. A ponieważ jest to bardzo nudne, to słuchajcie, chyba zakończę ten krótki filmik. A to tylko dlatego, że jest to tylko taki pilotażowy, y, odcinek. Po prostu napiszcie pod spodem, czy w ogóle chcecie oglądać tą grę, y, czy też nie. Oczywiście seria Stalkera i Wiedźmina będzie kontynuowana, o to się nie martwcie.
Jak widzicie, jest ciemno, więc trzeba... O! I od razu mam... <laughs> To oczywiście jedzenie takie jest, ale mięsko, mięsko jest, kurczę, lepsze. Dobra, słuchajcie, nie będę wam tego pokazywał. E, liczy się tylko i wyłącznie wasza opinia pod tym filmem. Także na razie z bardzo mroźnej Kanady, po jakimś kataklizmie, z górskiej chaty. Żegnam się z wami i do usłyszenia.